Dzisiaj nie gramy w ligę. Battle'a muszę zainstalować.
Brat. Musisz. Nie, jak muszę, to nie.
Zainstaluj.
To nie, nie, ja się nie. Kurwa, ja bez swojego streama to jak gówno widzę, co się dzieje. Weź, to jest UNTURNED, to ci nie będzie lagować przy nagrywaniu takiej jak gówno. Bo wtedy ciebie się widzieć na mapie.
Co jest? What the fuck? Jak się zmienia kamerę? Fajnie. Dalej nie wiem, jak przyciągać itemy. Aha, je trzeba kliknąć! A mam downa. Czemu mi się spodnie same ściągają?
No bo jak klikniesz w spodnie, jak szukaj takiego dużego kreta, a nie otwierasz te ryby, weź te ryby wypieprz z inwentory.
Czy ta gra ma downa? Czemu?
Bo one nic ci nie dają.
No, <laughs> jedzenie będę potrzebował.
No to zostaw go na razie. Albo chodź za mną.
Co ty tam robisz?
Palę zombie.
Mhm.
Typa, typa! Dobra.
Czekaj, czekaj. Lepsi.
No Angel! No idź tam! Rusz dupę i zbieraj moje itemy.
Dobra. Jest plus jeden subskrybent.
Tam się wywaliłem.
Co? Kurwa! No.
Zabijesz go?
Dostał.
Ej, siedzi to.
Dostał.
Ale żeby ta wczorajsza liga jeszcze ładnie siadła.
Co jest? Co się dzieje?
No kurwa!
Czemu jest takie opóźnienie? Czemu jest takie opóźnienie?
Pompę go weź, on chcesz go z pompy jak coś. Nie ma w ogóle armoru, tylko chcesz pompę, jak masz pompę. Mam go, mam go, chodź tu.
Biegnę. Nie mam sprinta. Mam go.
Zabijesz go? Dobrze. Mogę się cię tepnąć?
No szybko tepaj.
Nie mogę, za 60 sekund.
Widzę go. Dostał. Dostał. Zabiłem.
Powiedz, że Page nie gra w UNTURNED.
Gra.
Halo, Wolfik. Hello.
Ty do mnie mówisz? Strzelam.
Nie!
Jebaka, powiedz, o co chodzi.
Kogo?
Nie, ja nie będę palił i będę żył 10 lat dłużej. <laughs>
W Gansach są zombie, ziomek jest w Gansach. Z tym sklepie z bronią.
W Gansach?
No.
Shut the fuck up.
Idę ci go oglądać.
I w domu, i w tych, na militarnym.
To idź na militarkę. I zbierz tą siekierę.
No cholera!
Gówno.
O, umieram!
Co, ty? Ty?
Nie, musiałem wywalić cały magazynek, bo zombiaki zblokowały mnie w kącie.
O!
Skąd?
Pigeon! Z Mosina. Ale sobie strzela. Ja pierdolę.
A skąd?
Połóż się za lodem, połóż się za lodą, nie wychylaj.
Gdzie?
No, siedzi tam na rogu. Na rogu siedzi.
Kogo?
Dobra, dobra. Zostałem.
Bro, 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 bro. Just leave the car. Dobra, chodź, spadamy.
Widzę go.
Gdzie? Na mieście biega. Dwóch.
Dostał! Z Mosina.
Gdzie ty jesteś?
10 km od miasta. Jest na jakimś moście?
Dostał. Dostał.
Też dostał ode mnie.
Dead. Jeden. O, w dupę, to jest to.
Plecy masz.
Dead.
Plecy.
O, zabij go.
Zabiłem. Znaczy trafiłem w głowę, nie wiem.
Dead.
I jeszcze masz plecy skądś. Na jakimś moście. Czemu nie mogę biec?
Nie żyje, nie żyje, nie żyje. Ja pierdzielę, jakbyś ty widział, co ja tam robię, jak ja tam. Strzeliłeś?
Ta, one shot. Czemu tu było pół serwera?
Ja tu zbieram te wszystkie bronie.
Typ.
Gdzie? Giniesz?
Dostał. Pod wodą biega. Nie wiem, czy on ma w ogóle itemy. Żyje jeden jeszcze. Biega cały czas pod wodą jakby.
Że pływa.
No. W sensie pod miastem biega, wiesz, o co chodzi. Ej, widzę go. Nie, to inny, ej, ma broń!
Idę.
Uważaj, bo on tu gdzieś biega, nie widzę go.
Wieś?
Jeden dostał w czapce jakiejś na uczelnię.
U. Patient!
Ale dostał one shota. Jest przed nami.
Ty przy Wyfulowany, nie strzelaj, nie strzelaj. Nie!
Dostał. Idziemy na ten zrzut. Za nami. Dostał. Pomóż. Wolfix. On się do mnie zbliża. Ginę. <clears throat>
Nie gniesz. Lecz się, lecz się.
Mam 10 HP.
This is our last goodbye. And very soon it will be over.
Dobra, Wolfix, dawaj jakieś pożegnanie.
To zrób jakby na H i C. Nie na H. Na H i na.
Co?